You're like a circle that floats around me, keeping me safe and sound. And when I fall, you've tied a rope to me. You're blessing me every day.
No hej, mogłabym Wam powiedzieć, że tak wygląda teraz mój każdy dzień, dlatego mam problem z nagrywaniem, ale to byłoby niesprawiedliwe wobec mojego męża. Tak właściwie wygląda ostatnio każdy jego dzień, a właściwie każde jego popołudnie. Ja za to pakuję, pakuję i jeszcze raz pakuję. Powiem Wam, jestem przerażona, ile tych kartonów jest. Dzisiaj próbowałam rozpakować się do mojego pokoju i okazało się, że z tych rzeczy, które przewieźliśmy, było, nie wiem, 5 rzeczy? Czyli cała reszta, no nie licząc książek, czyli cała reszta jest do pozostałych pomieszczeń, więc no nic nie przyspieszę. Tak to aktualnie wygląda. Pogodę mam piękną, upał jak 150, więc przyjemnie, przyjemnie się lata. Ja dzisiaj podnosiłam kanapę z mojego pokoju i zrobiłam to bardzo niefortunnie. Podniosłam ją i oparłam o jedną nogę, o jedno udo, żeby nie zawracać głowy mojemu mężowi, który walczy chyba od kiedy tutaj żeśmy przyjechali z łóżkiem do sypialni z Ikei. No i oczywiście od razu mnie, słuchajcie, wywaliło krwiaka, siniaka <laughs> i wszystko. Ta kanapa jest pieruńsko ciężka. No, oczywiście na razie Wam nie pokazuję chałupy, bo na to jeszcze przyjdzie pora. Tak, jestem na balkonie. No, że to był motor, a to był jakiś jeep. No, a jeszcze dzisiaj rano, słuchajcie, skoczyliśmy zrobić badania. Zrobiłam badania, których się bardzo bałam. Będą dzisiaj wyniki, no i wyjdzie szydło z worka, czy jednak jestem grubawa. Dobra, ja wiem, że wy mówicie, że tam nie przytyłam, bla, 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 no ale przytyłam, nie? <laughs> Przytyłam i to całkiem sporo, bo no i wyjdzie szydło z worka. Czy to jest tylko kwestia po prostu mojego zaniedbania się, czy jest to również kwestia tego, że zwariowała mi tarczyca. Wolałabym, żeby to była tylko kwestia oczywiście mojego zaniedbania się, <laughs> niż kwestia tarczycy, ale obawiam się, że ten wynik nie będzie dobry. Znaczy powiem tak, stresuję się. Stresuję się, oczy mnie szczypią, także nie myślę, że jakby się wzruszam, tylko po prostu oczy mnie szczypią, bo non stop się pryskam tą wodą z Uriage, ona jest słona. I potem mnie oczy szczypią, bo jest mi tak strasznie gorąco, że głowa mała. Także rano skoczyliśmy jeszcze zrobić właśnie badania, też namówiłam męża, żeby zrobił, wiecie, chociażby takie podstawowe jak morfologia i cholesterol. Nie wiem, czy kiedykolwiek sobie ten facet robił w życiu cholesterol. Ja też się na to skusiłam, choć mój cholesterol jest zawsze bardzo, bardzo wysoki, bo ja to mam uwarunkowane genetycznie, poza tym przy chorej tarczycy, bla, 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 bla. Także kochani, jeżeli się okaże, że mam beznadziejne wyniki TSH czy FT3, FT4, to będę jedną z tych youtuberek, które powiedzą, że są grube, bo mają chorą tarczycę.
I was down with an illusion, like a sparrow with broken wings.
Yo!
But now I shine with your reflection on me. I'm getting back up on my feet. That you showed up was written in my palm. You are a statement, explode like a bomb. I get to push myself to victory. You make me winner. You cut me loose and set me free. You make me win in every way.
Hej, wniosek po wczorajszym sprzątaniu? Wentylator. <laughs> To jest mój w tym momencie cel życia. Muszę kupić wentylator. Wymyśliłam, że kupię pionowy. Przyda nam się i tu, i tam. Tylko jak patrzyłam jak na razie, to te wentylatory, powiem wam, drogie są. Wymyśliłam, że zacznę od tego, że zlizę na Letyshops i zobaczę, czy przypadkiem coś nie ma podwyższonego cashbacku, gdzie mogę właśnie kupić taki wentylator, żeby choć trochę, wiecie, się pocieszyć. Jeżeli ktoś nie wie, to ostatnio Wam już o tym wspominałam. Ja ciągle mówię Letyshops, oczywiście to jest Letyshops, ponieważ mamy tutaj <laughs> bardzo dużo sklepów. I tutaj właśnie chodzi, wiecie, o ten cashback, a więc za zrobione zakupy później jakaś część, jakiś procent od wydanej kwoty po prostu do nas wraca. Te pieniądze się kumulują na naszym koncie, u mnie już jest 137 zł 11 groszy i później one są nam wypłacane. Więc ja osobiście z tego korzystam bardzo, bardzo ostatnio dużo, przy każdych praktycznie zakupach. Szukamy wentylatora, tylko właśnie jeszcze spójrzmy na to, gdzie teraz mamy podwyższony cashback. Są takie, wiecie, akcje, to się bardzo często właśnie zmienia. Tutaj mamy ją, Agata Meble. 10% jest podwyższenia. Swoją drogą mogłabym zobaczyć, co tam jest w Agacie odnośnie jeszcze jakiejś dekoracji. A tutaj co? Euro 0,75, a Media Expert 1%. Więc Media Expert ma tutaj największy. Zaraz zobaczymy ten wentylator. A przy okazji tą Agatę. Wiecie co? Stwierdziłam, że kupuję ten. To jest jakiś marka HB, w ogóle jakby co jej nie znam. Wentylator wieżowy, 50 W, sterowany za pomocą pilota, 3 poziomy mocy, 269 zł. Więc nie będę kombinować. Przeszukałam, poszukałam, biorę ten. Jakby co, pamiętajcie, że w opisie Wam zostawiam też właśnie linki do Letyshops, tak żebyście sobie od razu mogli tam się przeklikać i zobaczyć, jak to wygląda. Ogarnęłam, słuchajcie, chałupę, jest względnie czysto.
It won't go away.
I've got that feeling rushing through my body. I know that it is here to stay. It's like you're my personal Illuminati.
Jeżeli mnie nie obserwujecie na Instagramie, to być może nie wiecie. Otóż, moi Państwo, w tym roku nie będzie vlogów wakacyjnych, bo dum dum dum, nigdzie nie wyjeżdżamy. Mieliśmy jechać do Chorwacji w czerwcu, odwołaliśmy ją z wiadomych powodów, potem mieliśmy jechać do Chorwacji we wrześniu, ale okazało się, nie wiem czy o tym mówiłam na YouTubie, że po prostu nas na to nie stać. Niestety <laughs> zakup nowego mieszkania i ten remont no jest dosyć absorbujący finansowo, wyszło bardzo dużo nieprzewidzianych wydatków. Zarezerwowałam nam od 17 sierpnia Sopot, hotel chiński. Zawsze marzyłam, żeby pojechać do tego hotelu chińskiego, bo jest to jako jedyny hotel, z tego co się orientuję, jako jedyny hotel położony na plaży w Sopocie. I zawsze bardzo mnie ciekawiło, jak wygląda jego wnętrze, bo jest to hotel trzygwiazdkowy, z zewnątrz wygląda bardzo niepozornie, no ale niby w środku jakoś jest pseudo, jakby luksusowo. No i wiecie, bajerek, że jest właśnie położony na plaży. No i wszystko miało być pięknie, aż no wczoraj podjęliśmy decyzję, że rezygnujemy z Sopotu i tu już tylko i wyłącznie z racji sytuacji pandemii, ponieważ no, liczba zachorowań rośnie w lawinowym tempie. Teraz nałożę maseczkę tą z Mia, to jest My Beauty Express 3-minutowa maseczka wygładzająca z aktywnym węglem kokosowym. Mówiłam Wam już chyba o niej. To jest taki bajerek, szmajerek, raczej lekko, taka właśnie oczyszczająco, wygładzająca maska. Nic jakby w niej specjalnego, ale coś ma w sobie przyjemnego. I ona jest kremowa, ona nie zastyga. Także mam nadzieję, że we włosy mi nie wejdzie. No i jeżeli jesteście ciekawi, czemu jestem gruba, bo dobrze, to jest, ja wiem, ja to muszę za każdym razem mówić, wybaczcie, już drugi raz to mówię w tym filmie, ale muszę za każdym razem mówić to z tego względu, że wiadomo, że ja nie jestem jakby gruba, w ogóle samo określenie gruba też bywa kontrowersyjne, bla, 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 bla. No więc inaczej powiem może. Może sobie daruję te tłumaczenia i po prostu powiem Wam tak. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego być może przytyłam, bo to jeszcze nie jest powiedziane, że to jest takie zero-jedynkowe, no to tak. Mam bardzo, bardzo, bardzo wysoki cholesterol. Zawsze go miałam na wysokim poziomie, na bardzo wysokim, na takim zupełnie nieprzystającym jakby do mojego też wyglądu, bo ja ważyłam 46 kilo, czy 49,6, a cholesterol miałam no taki jak przy zaawansowanej na przykład otyłości. Natomiast w tym momencie ten cholesterol jest już ultra wysoki. Niestety będę musiała w końcu zmierzyć się z tematem brania leków, ale o tym właściwie nie chcę gadać, bo zaraz ktoś mi zacznie pisać, że mogę pić oleje albo nie wiem, coś tam. No mówiłam, ja mam genetycznie uwarunkowany bardzo, bardzo wysoki cholesterol. Nieważne, zostawmy cholesterol. Tak, mam do kitu wyniki tarczycy. Przypomnę, że każdy z nas ma tarczycę, bo ja lubię, jak czasem mówię, że choruję na niedoczynność hashimoto, ktoś mówi, to ty masz tarczycę. Przypomnę, na wszelki wypadek, każdy z nas ma tarczycę. Moja tarczyca nie do końca jest w dobrym stanie, zawsze była. Ja się leczę od 21 lat, także leczę się przez większość swojego życia. No i różnie to bywało. Nigdy nie miałam żadnych jakby takich problemów, które bym definiowała, problemów zdrowotnych, które bym definiowała, czy raczej zwalała może na chorą tarczycę. Ale być może moje skoki wagi też na przestrzeni lat wynikały właśnie, bo ja bywało, że już byłam taka pulchna, potem z kolei bardzo, bardzo schudłam. Ten moment, kiedy byłam taka turbo szczupła, aż za szczupła, to był moment, kiedy zaczęłam nagrywać na YouTube i wyglądałam naprawdę źle. I powiem Wam, spodnie ze mnie spadały. Nie mieliśmy wtedy wagi w domu. Nie wiem, ile wtedy ważyłam, ale podejrzewam, że zeszłam poniżej 46 kilo, a to już jest przeginka, no mówię, w drugą stronę. No niemniej jednak wyniki są do rzeczy, kobieto, wyniki są do kitu. Mam TSH jakby dwa razy przekroczoną normę, tak? Dwa razy przekroczoną normę. No norma jest tam do 4,7, 4,1 w zależności od laboratorium. No ja mam ponad 9, czyli zdecydowanie tarczyca no nie pracuje, że tak powiem, prawidłowo. Nie jest dobrze, jest to jasny i klarowny sygnał do tego, że leki, które biorę i dawka hormonów, które biorę, jest zupełnie niewystarczająca. To może tłumaczyć również to, dlaczego aż tak przytyłam i dlaczego nie mogę schudnąć, ponieważ jest jedna rzecz, do której Wam się nie przyznawałam tutaj na YouTubie, a mianowicie byłam ponad 3 tygodnie, prawie 4 tygodnie na diecie pudełkowej. Starałam się naprawdę racjonalnie, bardzo racjonalnie odżywiać, a nie spadłam nawet o pół kilo. Dodatkowo mam ostatnio wrażenie i część osób też na to zwróciła uwagę, że coraz częściej jestem opuchnięta. A właśnie takie opuchnięcia i niemożność minimalnej nawet utraty wagi jest bardzo często przypisywana właśnie niedoczynności tarczycy, problemom z tarczycą, więc możemy uznać, że tak, że w końcu nastał ten moment, że tarczyca się jakby na mnie zemściła.
I była gdzieś tam, wiecie, spokojna przez lata, ale w końcu zwariowała, więc czeka mnie wizyta u endokrynologa i no znaczące podwyższenie po prostu dawki leku. Ja się tym nie martwię, ponieważ, no, tak jak mówię, jestem starą wyjadaczką tematu, 21 lat. Ja nie przeżywam tego, nie klasyfikuję tego jako chorobę zgodnie z klasyfikacją przewlekłą, nieuleczalną. Nigdy tak nie traktowałam siebie, nigdy nie uważałam siebie za osobę właśnie chorą na nieuleczalną chorobę. Biorę leki od 21 lat zawsze rano i tyle. Dobra, wszystko ogarnięte. Teraz będę za chwilę nagrywać test. Nomen omen kupiłam jeszcze w Hebe nowe podkłady Bell. Właściwie podkład, korektor i bazę. I też muszę nagrać test, ale nie zrobię tego w jednym filmie. Teraz muszę, słuchajcie, z mojego magicznego kuferka nowości sobie wyłuskać to, co właśnie potrzebuję do dzisiejszego filmu. I w ogóle muszę też notabene to porozkładać. Jeżeli nie widzieliście testu, to był w czwartek. To jest ta druga, wiecie, paletka marki Wibo, więc to od razu sobie stąd powyciągam. Wszystko naszykowane, spadam nagrywać. Wam serdecznie dziękuję za oglądanie takiego vloga chyba całego w nieogarze i bez make-upu. Zapraszam Was gorąco do kolejnych filmów, rzecz jasna, dużo testów przed nami. No i tak jak Wam wspomniałam, zamierzam też prowadzić tak moje historie vlogowe. One będą wychodziły zapewne mi coraz lepiej, jak na razie wychodzi jak wychodzi. Dzięki serdeczne, do zobaczenia, całuję.